Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić taki oto prosty, ozdobny kwiatek. Do wykonania tego kwiatka potrzebny mi jest dowolny kolor włóczki. Kolejny kwiatek zrobię w kolorze niebieskim. Oprócz tego potrzebuję igłę z grubym oczkiem, nożyczki, a także szydełko o rozmiarze cztery milimetry. Rozpoczynam od zrobienia magicznego kółka. Jak już mam zrobione magiczne kółko, to teraz rozpoczynam pierwsze okrążenie od łańcuszka z trzech oczek. Jeden, dwa i trzy. I teraz robię dwa niepełne słupki, czyli nabieram włóczkę na yy, szydełko, wkłuwam się w magiczne kółko, chwytam włóczkę, przeciągam pod magicznym kółkiem, mam trzy pętelki na szydełku i teraz chwytam znowu włóczkę, przekładam przez dwie pętelki, zostają się dwie pętelki i na razie nie kończę tego słupka. I znowu jeszcze jeden słupek taki robię, niedokończony, czyli chwytam włóczkę na szydełko, czyli nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się w magiczne kółko, przekładam pod magicznym kółkiem yy, włóczkę, mam teraz cztery pętelki na szydełku, chwytam włóczkę i przekładam przez dwie pierwsze pętelki. Zostały mi się trzy. Oczywiście teraz yy, przełożę włóczkę przez wszystkie trzy pętelki, żeby zakończyć tę sekwencję. I teraz robię dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. I znowu teraz. Teraz będę robiła siedem razy yy, po trzy niepełne słupki, czyli nabieram włóczkę znowu na szydełko, wkłuwam się w magiczne kółko, przekładam pod magicznym kółkiem, mam trzy pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przekładam przez dwie pierwsze pętelki. Zostały mi się dwie pętelki i nie zamykam tego y, słupka. I znowu chwytam włóczkę na szydełko, przekładam y, szydełko pod magicznym kółkiem, chwytam włóczkę, przekładam pod magicznym kółkiem, mam cztery pętelki na szydełku i znowu chwytam włóczkę i tylko przez dwie pierwsze pętelki przekładam włóczkę. Mam teraz trzy pętelki na szydełku. I jeszcze raz znowu robię jeszcze jeden słupek niepełny. Mam cztery włóczki, mam cztery pętelki na szydełku. I teraz znowu chwytam włóczkę i przekładam przez wszystkie cztery pętelki. Następnie robię dwa oczka łańcuszka.
I znowu mam dwie, dwie takie sekwencje i jeszcze muszę zrobić ich sześć. Identycznie jak ta druga. Czyli trzy słupki niepełne. Jeden, dwa, trzy. I jak już mam trzy słupki niepełne, to je zamykam. I dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. I jeszcze pięć. I jeszcze pięć takich sekwencji muszę zrobić. Jak już mam osiem tych takich sekwencji, osiem takich segmentów, jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, zamykam magiczne kółko. Oczywiście nie zamykam je do końca. Tak. I teraz dołączam tutaj ten łańcuszek z dwóch oczek w trzecim oczku szydełka jeden, dwa, trzy. W tym pierwszym łańcuszku, który zrobiłam na samym początku tego okrążenia, oczkiem ścisłym, czyli pod oczkiem i od razu pod pętelką przekładam włóczkę. Następnie przechodzę tutaj do kolejnego oczka, oczkiem ścisłym i robię trzy oczka łańcuszka. I teraz na tym oto tutaj, na tym oto tutaj łańcuszku zrobię cztery słupki. Będzie. Wkłuwam się pod łańcuszek i robię jeden słupek. Teraz znowu drugi słupek zrobię. Dwa, trzy, cztery. I teraz trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I tu nad tym jednym tutaj słupkiem, tutaj w tym kolejnym oczku, dołączam oczkiem ścisłym. I mam jeden płatek zrobiony. I znowu przechodzę tutaj do kolejnego oczka oczkiem ścisłym i powtarzam teraz tą całą sekwencję, czyli trzy oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy. I teraz tu na łańcuszku cztery słupki.
Następnie trzy oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy i tu w tym kolejnym i tu w tym kolejnym oczku dołączam ten łańcuszek oczkiem ścisłym. I znowu przechodzę tu do kolejnego oczka oczkiem ścisłym i powtarzam y, tę samą sekwencję. I tak robię na każdym tym łańcuszku tutaj z tych dwóch oczek. W sumie muszę mieć osiem płatków. I na samym końcu tutaj dołączam w tym ostatnim oczku oczkiem ścisłym. I jeszcze teraz przez pętelkę przekładam włóczkę. Obcinam. Zamykam to oczko. I teraz muszę tylko tutaj te włóczki, te końcówki włóczki wszyć w robótkę, żeby mi się robótka nie rozwaliła. I mam gotowy kolejny kwiatek.